Wyróżnienie Marka Śląskie dla mediów akademickich Uniwersytetu Śląskiego. Marka Śląskie.
Jacek Wolnarek, witam Państwa i zapraszam na informacje w nowym sezonie. dwudziestego siódmego października o godzinie dwunastej w sali koncertowej Zespołu Szkół Muzycznych w Sosnowcu odbędzie się jubileuszowa sesja naukowa związana z pięćdziesięcioleciem istnienia Wydziału Informatyki i Nauki o Materiałach. W programie uroczystości zaplanowano między innymi prezentację rysu historycznego Wydziału, dorobku naukowego jednostek organizacyjnych oraz część artystyczną w wykonaniu pracowników Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego. Uroczystość została objęta patronatem rektora Uniwersytetu Śląskiego oraz prezydenta Sosnowca Kazimierza Górskiego. dwudziestego ósmego października w Cieszynie odbędzie się konferencja poświęcona wspólnym obszarom badań pedagogiki oraz etnologii i antropologii kulturowej pod tytułem Ojcostwo w aspekcie społeczno-kulturowym, psychologiczno-pedagogicznym oraz prawnym. Celem konferencji jest między innymi zwrócenie uwagi na kwestie dotyczące kontekstu współczesnego ojcostwa, jego znaczenia w wychowaniu dzieci oraz perspektywy rozwoju rodziny i jej przemian w dwudziestym pierwszym wieku. dwudziestego ósmego października na Wydziale Nauk Społecznych jest dniem cyklu spotkań dla młodzieży szkół ponadgimnazjalnych pod tytułem U źródeł kultury europejskiej. Cykl będzie prowadzony w roku akademickim dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym, a spotkanie otworzy profesor zwyczajny, doktor habilitowany Bogdan Dębiński z wykładem pod tytułem Pitagorejsko-platońskie źródła matematycznego przyrodoznawstwa. Na spotkania zapraszają także takie osobistości uniwersytetu jak między innymi profesor Marian Gierula, profesor Jan Iwanek czy profesor Ewa Budzyńska. Serdecznie wszystkich zapraszamy. szóstego listopada na jeden dzień możecie się przenieść do świata chmury. O czym mowa? O konferencji Cloudyna. W czasie jej trwania zostanie praktycznie przedstawione zjawisko tak zwanej chmury. Zastanawialiście się, co to jest, jak działa i gdzie znajdują się pliki przesyłane do chmurki? Tego wszystkiego dowiecie się na konferencji, na której zostaną przedstawione zupełnie nowe możliwości oferowane przez tą technologię. Szybowanie w chmurze mogło odbyć się nie gdzie indziej jak w najwyżej położonym miejscu w Katowicach, Skybarze hotelu Kubus.
Niedawno w serwisie Rynek Kolejowy pojawiła się dokładna lista stacji, na których będzie zatrzymywał się pociąg Pendolino. Spieszymy donieść, że wśród tych głównych stacji znalazła się ta w Katowicach. Wahadełko na torach pojawi się czternastego grudnia, a od piętnastego listopada będzie można rezerwować bilety. Niestety te najtańsze zaczynają się dopiero od czterdziestu dziewięciu złotych na trasie z Warszawy do Gdańska, a z Wrocławia do Warszawy pojedziemy za sto trzydzieści jeden złotych. Miejmy nadzieję, że ceny trochę się obniżą. Obowiązywać będą także ulgi ustawowe, czyli na przykład ta studencka. Już niebawem zmienimy czas na zimowy. Przypominamy o tym już teraz. O godzinę zegary przestawimy w niedzielę dwudziestego szóstego października, cofając je z trzeciej na drugą. Mamy z tej okazji dwie dobre informacje. Osoby pracujące w czasie zmiany czasu ustawowo mogą liczyć na dodatkowe wynagrodzenie z tytułu nadgodzin lub otrzymać wolne, a ci, którzy będą w tym czasie spać, pośpią godzinę dłużej. A więc już teraz życzymy kolorowych snów.